Hej, cześć, siemano, z tej strony Menzuroo, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft na modach. Cześć, nie, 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 nie. Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy na mapie od Pawcika z, ze strony minecraft mapy kropka p l i to jest mapa właśnie od typa, który się nazywa Pawcik, w sensie ma taki nick. I to jest mapa pod tytułem Craftingowe Szaleństwo. Z tego co wiem dobrze, i to jakby domyślcie się, na czym to polega, a ja życzę wam miłego oglądania oczywiście, jak zawsze suby, komentarze na tym, co mogę zmienić na lepsze, a nie na gorsze i co właśnie wam się nie podoba w kanale i co mógłbym zmienić oczywiście, to właśnie piszcie, bo kanał jest dla was, a my lecimy z tym koksem. Okej, jak widzicie, tu jest w ogóle ładny design i tak dalej, to jest piękna rzecz. Mm, ustawienia. Tu mamy autorzy, więc będziemy mieli autorzy Pawcik, Kasar, odwiedź kanał na YouTubie Pawcik. Zapraszam do oglądania, bo prawdopodobnie ten typ wykonał zajebistą robotę. Start. Tylko tu nie ma guzika. Hmm. Tu mamy jak grać. Mm, dobra, jak grać. Mapa posiada cztery poziomy,
Seven hours later.
czyli jak widzicie, już wiemy, o co będzie chodziło. Mamy ustawienia. Ustawienia gra na poziom trudności i pokojowy. Um, ustawiono. Status odblokowany. O, czyli... O, długość ładowania dziesięć. dziesięć plus. Ile mamy? trzynaście. Dźwięk niewymagany. Jasność sto procent. Ile mamy jasności? Brightness mamy na... A, Moidi mamy. Dobra, w dupie mamy, lecimy. No, to nie to, to nie wiem przycisk. <laughs> Craftingowe szaleństwo. Mm, dobra, czyli prawdopodobnie będziemy musieli jakby... Wow. To jest magia. W tym poziomie twoim zdaniem będzie stopień dany przedmiot, który oczywiście będziesz miał na dziesięć sekund, aby to zrobić. Jeśli się nie uda, będziesz musiał go przejść od nowa. Dobra, na luzie. Dam sobie radę. Poziom pierwszy. Mm, żelazny miecz, dobra. Mm, co oczywiście ja wiem. Jak, jak, jak dobrze znamy Minecraft oczywiście. Czyli to jest... Czyli co mam teraz zrobić? A, do sprawdzenia. Aha, dobra. To jest poziom drugi. Szafa, szafa grająca, dobra, wiem. Chyba wiem. Um, Jokebook. Jest, mamy to, mamy to. Co jeszcze się, że to, że nie można stawać, bo jakbym teraz postawił, to był trochę bezsensownie. Aczkolwiek dobra. Mm. Tu mamy trzeci poziom. Lej. Uuu, chyba znam. Mamy. Chopper. Hopper. No, jakoś tak. Lecimy dalej, lecimy dalej. Um, to nie jest speedrun oczywiście, aczkolwiek um, biblioteczka. Uuu, wiem. Tylko na szybko, kurde. Um, dobra. Jezus. Je. Jest, mamy. Sekunda, dobra, jest dobrze. I dobra, poziom piąty. Tłok. O Jezus.
O Jezus. Ja nie wiem, jeszcze raz. Ty, kurde, jak, jak się tworzy tłok? Albo jestem, albo jestem głupi, albo... A może tak się tworzyło, czekajcie. Nie, bo ja muszę najpierw ogarnąć, kurde, jak się tłok, tłok to tworzyło, bez kitu. Ty, by innego redstone'a. Jasny gwint. Zobaczę. Piston. Aha! Dobra, bo w ogóle mi się pomieszało z tym, bo tak jak widzicie, to trochę mam tego dużo teraz. Tak jakby trochę słabo z tym, aczkolwiek dobra, dobra, ja już wiem, ja już wiem, jak to ogarnąć. Mm. Z tego co pamiętam, czy mi... Nie dali mi przedmiotów. Jeszcze raz. Nie wiem, tu cztery, tu raz, dwa, trzy, cztery. Pum, pum. Jest, piston, mam to. No, podpowiedzi aczkolwiek musiałem. Mm, um, detektor. O Boże. Jak to się tworzyło? Jakoś tak? <laughs> Jak to się tworzyło? Kurde, podpowiedzcie mi, bo ludzie, proszę was, podpowiedzcie mi. Tak jakby trochę jestem tym zielony. Eee. Ty, bo ja mi się kurde wszystko myli, przez to, że to jest za dużo tego. Dobra. Mm. Dobra, robimy to jakoś. Może tak? Nie. Jezus Maria, w ogóle do tego, do, detektor, do detektora się używa. Ja pierdzielę. Kurde. Czekaj, to jest... D D... Aha! To jest detek... Aha, dobra, chyba już wiem. Nie, nie wiem. Nie wiem. O Jezus Maria, muszę to wyrzucić, bo normalnie to mnie wnerwia. To mi myli wszystko. Hmm. Nie? Wow. Kurde! Jak to się tworzyło? Op Aha! Dobra. Szczerze? Nawet by się nie skapnął. Obserwer. Ukończyłeś poziom łatwy, dziękuję bardzo. Dobra, dwa poziomy na tym. Mm, czyli właściwie możemy tak powiedzieć. Można tak powiedzieć, że jeśli użyjemy jeszcze dwóch podpowiedzi, to macie już pewność nagram Creepycrafta. Może jakąś inną gierkę, chociaż mi się wydaje, że nie, bo mi się wydaje, że po prostu najlepiej byłoby, gdyby to wszystko brał i na podstawie Minecrafta to wszystko brał i robił. Aczkolwiek, Jezus Maria, ty, ty podziwiam za to, że, że tak umiem.
To jest genialne. Wow. Będziemy dwa itemy. Masz, aha, dwa itemy. Kraty i kowadło. Uuu, kraty jak się tworzyło? Wiem, jak się kowadło tworzyło, bo znam z tego, ale... O, kraty jest! Iron Bars. Ma to. Jest. Ym, dobra, drugi poziom. Dozownik. Jak się tworzyło dozownik? Wow. Czy co ja mam stworzyć z tego? Latarnia morska. O Boże. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie, da się domyśleć tylko, co nie? Kurde, nie. Jasny gwint. To nie na mój umysł. Kurde, ja Minecrafta nie znam, bo ja tylko na moda grałem ciągle. Dozownik. Musi to być w środku na pewno. O, jest dispenser. Wow, zrobiłem dispenser. Mm, ale teraz... E... Nie. No się ogarnąć to. Kurde, ja tu się uczę pamięci, Boże święty. To jest gra edukacyjna, ludzie. Dispenser. Mm, może tak? Nie. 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 Muszę słuchać, czy to się nagrywa nawet, bo tak to jakby się nie nagrywało, to było trochę przypał. Aczkolwiek, dobra. Mm, zamień to tu. Nie wiem, jakoś tak może. Wow. Jak ciebie się tworzyło, bo ja nie wiem. Czy ja to... To jest tak wzięte i... To środek musi być chyba może? Nie wiem, to już robiłem. Tak, robiłem to przecież. Kurde, będę <laughs> podpowiedź. Aha. Dobra, nie skapłem się. Czyli jeszcze jedna rzecz i właściwie to już macie pewne, że to nagram. Waszego CreepyCrafta w sumie, na pewno z kolegą, żebyśmy mieli właściwie z czego się śmiać. Ale dobra, dispenser mamy. Czujnik światła i blok dźwiękowy, dobra. Jukebox to ja wiem. Mm, notebook to jest, no to, to, to. Aha. Ty, to ja to wiem. Jest, mam to. To było łatwe. Można było się skapnąć. Komplet... Przekaźnik. Przekaźnik wiem.
Komparator jest. Nigdy się nie nabawiłem w redstone'a, ale domyślałem się, to było logiczne. Stojak na zbroję. I lat... Czekaj. Stojak na zbroję i latarnia ta. No to na pewno to jest to. A stojak na zbroję to jest... Robiłem to na stówę. Tylko nie pamiętam. Stojak na zbroję robiliśmy, tylko... Kurde, teraz mi się pomieszało gówno. Tylko teraz jak to się... O, jest! Lol. Yy, i... Ma? Jest! O, ale w ostatnim momencie. Dobra, T N T zegar. Zegar. O, chyba wiem. To jest easy. Tak, clock. T N T się tworzyło nie tak, tylko nie. Szczerze, średni poziom był łatwiejszy, kurde, od tego prostego. Na tym prostym to w ogóle sobie nie mogę poradzić. Dobra, lecimy teraz na trudny. Jestem ciekawy, ile teraz będziemy jeszcze do zbudowania. Ładna to jest. Wow. W tym poziomie dostaniesz składniki, te, które będziesz musiał zrobić konkretny przedmiot. Nie będziesz jednak wiedział, co to jest. Będziesz miał przeznaczone dziesięć sekund. Aha. Nie będę... <laughs> Mm. O. Aha, dobra, już wiem. Chyba. Kill off? O to chodziło ci? Typie. Dobra. Mm. Siedem patyków, chyba drabina, co nie? Ta, ladder. Lat, ladder, no chyba jakoś tak to było. Dobra, szybciej, szybciej, szybciej. Mamy drabinę. Mm, dobra, lecimy dalej. To jest, uuu, chyba wiem. To jest Ender Chest. Tak, Ender Chest. Czwarty poziom. Mm, u. Z tego co się tworzyło? O! <laughs> To ja nawet nie wiedziałem, powiem wam. <laughs> Łukasz uczy i bawi, ja był bardziej pawcio. Nie wiem, co to będzie. Aczkolwiek się... Nie. Co to może być? W T F? Kurde. Tam będą się różne kombinacje wypróbować. Jasny gwint. To jest trudne na mój łeb.
Jak to? Jasny gwint. Kurde, to jest, bez, to jest trudne. Nawet. Znaczy dla mnie bynajmniej trudne. Dla was pewnie nie. O! Lasso. Uuu, albo lina w sumie. Ym, o. No to to jest łatwe. Enchanting table. Na stówę. No to było proste. Lasso to prawie nie wiedziałem w ogóle, jak się robi. Chyba to jest hard. Albo very hard bardziej. Wow. Pisany? Magia? To znikło. W tym poziomie nie będziesz już nie będziesz craftingu. Twoim zadaniem będzie zapamiętywanie itemów w odpowiednim miejscu. Masz pięć sekund, aby je zapamiętać, a następnie dziesięć sekund, aby odwzorować. Wow. Lol. Mm, dobra. Mam tutaj C. Mm, dobra. Mam to. Eee, czy gdzie mam to? Chyba jakoś tak? Jezu, się wystraszyłem tego dźwięku. Ehm, o Jezu. Tu czerwone, tam pomarańczowe, a tu białe. Dobra. Na luzie. Tu ten, tu ten. Fajny w ogóle oryginalny pomysł na mapę, podziwiam. Jest. Ehm, tu jest schodek, tu jest trawa. Okej, to jest jakiś, to jest na podstawie domku chyba jakiegoś, co nie? Mi się tak wydaje najmniej. Albo nawet to fajnie by wyglądało. Mm, dobra, mamy to. O Jezus, głowa. Jasny gwint. To jest... Właściwie łódź to jest. Kurde. Ym... O Jezuniu. Słońce tu, tu jest ryba, on tu łowił chyba. Ta? Dobrze. Poziom piąty. T N T. O, to jest łatwe. Nie wiem, co może wzorować w sumie. Dobra. Mm. To jest jakoś tak? Nie, źle będzie. O, źle, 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 źle. Do, aha, dobrze. <laughs> Oj, oj, oj. O Jezu. Zielone, żółte, o, o, o Jezus. E, o, to będzie trudne. Jeszcze raz, właśnie. Dobra, tu jest zielony na środku, tu biały. O. E, dobra. Tu na pewno zielony na środku, niebieskie jakoś tak. E. Dobrze, o. Jeszcze to nie jest koniec. O, gdzieś poziom ekstremalny. O, o, <laughs> chciałem wcisnąć shifta. Dobra. O. Jest fajnie, że ma magma ginie, świetnie. Parkour, jak ja to kocham. No.
Nienawidzę parkura, w sensie, że nawet jest spoko, kiedy się umie skakać. A no jest spawn point. Nie. Ja spawn point gdzie tam? Ja spawn point gdzie tam? Jasny gwint. Uuu! Ja pierdzielę, zatrzymałem się, nawet nie wiem czemu. Boże. Dobra. To jest proste, więc tam przyjdziemy, co nie? A tak to, tu, tu, o. W problem w parkourze jest tym, że kiedy się nawet jest na końcu i się spadnie, to jest frustrujące przez to, że nie, że to jest trudne, tylko że to, że się, że się spadnie. Dobra. Lecimy. Jest. Jest. Sorry za klawiaturę, aczkolwiek... Wow. A że za nie mówiłem? U, dobra. No nie! Hmm. Ja się śmieję właśnie z własnej głupoty, co nie? To jest takie, to jest takie dramatyczne właściwie dla mnie, aczkolwiek dramatyczne przeżycie. Z tego co wiem, to właściwie te wszystkie mapy są z myślą dla Roxa stworzone, aczkolwiek ja je nagrałem. Mam nadzieję, że nikt za to nie będzie zły. Ani tym bardziej Pawcio, który stworzył tą mapę.
Nope.
Czemu się tam zatrzymałem, powiedzcie mi? Bum, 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 bum. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie. Nie jestem takim hardcorem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Jest! Udało się. O. O. Ale super. Normalnie ta mapa by się nadawała na trolle, bo właściwie przedtem, co nie, próbowałem nagrać dwie mapy do, do trollowania, aczkolwiek tak jakby tam było więcej zagadek niż samego trollowania, co nie? I to tak jakby trochę nie było fajne, ale ta mapa szczerze bardziej mnie troluje i to bardziej by się przydało, aczkolwiek... Dobra. Wow. Myślałem, że będzie lawa, szczerze. Dobra. Mm. Gości nie ufam.
Wow. Lewituję, jestem jak Jezus. Jasny gwint. Mam nadzieję, że nagle mi na łeb nic spadnie, dlatego sobie wezmę do rogu, przyjdę. Aczkolwiek, wow. No super wyglądaje. I teraz jakiś nowy poziom? Jeszcze jak... O, czyli koniec zrobiłem. Dzięki za wszystko, mam nadzieję, że się podoba. Tak, spodobało się. Zostawić akcję na, na stówę i odwiedzajcie właśnie jego kanał. A ja wam powiem, że się właśnie żegnamy. Mm, tu macie um, głowę, głowę Zio, tu jest Roxanne B. To jest mapa wykonana specjalnie dla... no właśnie. Ale ja to wiem, więc serdecznie pozdrawiam tego, który to mapę robił. Dzięki wam za oglądanie. Oczywiście nagram drugą część, a ja się z wami żegnam. Siemano i cześć.
Can do it sometime. Locked up on the button. Can't you do it sometime? Push it into four.